Nazywam się Krzysztof Stopierzyński, jestem prezesem firmy Baltic Diving Solutions. Baltic Diving Solutions jest firmą, która jest oryginalnie firmą zajmującą się pracami podwodnymi, zarówno nurkami, jak i robotami podwodnymi. Obecnie prowadząca wsparcie techniczne dla projektów morskich w szerokim zakresie, w zakresie hydrograficznych, w zakresie monitoringu środowiskowego i tym podobnych zagadnień, głównie dla morskiej energetyki wiatrowej oraz przemysłu ropy i gazu. Tak jak każda działalność na morzu, my nie patrzymy granicami państwa, my patrzymy granicami mórz. W związku z tym prowadzimy nasze operacje na południowym Bałtyku, mając aspiracje na coraz mocniejsze wchodzenie na obszar Morza Północnego. Misje gospodarcze i targi są miejscem, gdzie możemy pochwalić się tym, co udało się nam zrobić sprzętem, który posiadamy, statkami, systemami nurkowymi, ale też to jest miejsce, gdzie ludzie z firm takich jak moja z całej Europy siadają i dyskutują, zawiązują sojusze, podchodzą wspólnie do projektów i to jest ten moment, kiedy my się spotykamy i dyskutujemy na temat rozwoju przemysłu offshore oraz rozwoju współpracy pomiędzy partnerami.